Narzekali w komentarzach na YouTubie, narzekali w komentarzach na Facebooku, że nam nie wchodzi, co to za kupony, jesteśmy kolejną grupą, która jedynie co robi, to promuje promocję. I co się stało? Kupon nam wreszcie wszedł. Odbiliśmy się jak tenisista łamiący gema, jak tenisista łamiący seta, jak tenisista łamiący całe spotkanie. I my byliśmy właśnie tacy jak oni. I poprzedni kupon z KSW zaświecił się na zielono. Cześć wszystkim, ja jestem Seba, witam Was na kanale Betside z kolejną propozycją kolejnych kuponów. Tak jak wspominałem, nasz kupon z poprzedniego materiału z KSW zaświecił się na zielono. Niby był to taki kupon na luzie, nie byliśmy go w 100% pewni, no bo KSW, jak i cały sport też potrafi być nieprzewidywalny, ale zaświeciło na zielono i dało nam to zysk po bardzo, bardzo długim okresie pechowych tasiemek, kuponów, czy to właśnie owych spotkań. A przychodzę do Was dzisiaj z kuponem, a w sumie to dubelkiem, który będzie podchodził pod promocję od Totalbeta, którą Wam przedstawię, zaoferuję dwa spotkania, które będą wchodziły pod ową promocję, aby wykorzystać to, co bookmacher nam oferuje w dniu dzisiejszym. Zanim jednak przejdę do owego dubelka, przedstawię Wam może, o co chodzi, no i gdzie będziemy grali. Także promocja przychodzi od bookmachera Totalbet. Jest to promocja bez minimalnego depozytu. Wystarczy wpłacić minimum złotówkę lub maksymalnie 334 zł, zagrać celny strzał Lautaro Martineza, czyli napastnika Interu Mediolan, no, co jest też praktycznie pewniakiem w ich spotkaniach, za dokładnie złotówkę. Jeżeli Lautaro strzeli na bramkę, no to zgarniacie 200 zł na konto główne. Potem z tego tytułu, za założenie też właśnie nowego konta w Totalbecie, dostajecie 3 zakłady bez ryzyka od złotówki do 111 zł każdy. Z minimalnie dwoma zdarzeniami. To jest to, co właśnie będę dzisiaj dla Was przedstawiał, tutaj proponował. No i w przypadku, gdy kupon nie wejdzie, kasa trafia na konto główne. Linki oraz kody promocyjne są oczywiście w opisie naszego materiału. Trzeba wyrazić zgodę marketingową przy rejestracji i na zakładach bez ryzyka nie może być meczu Inter-Atalanta. No właśnie, a teraz z okazji promocji owego bookmachera przygotowałem dla Was dubelka, który jest bez ryzyka do zagrania w Totalbecie za 111 zł. I uwaga, moim dubelkiem jest Wisła Kraków Widzew over 2,5 bramki oraz Nottingham Forest Manchester United over 2,5 bramki. No i już tłumaczę, dlaczego wybrałem te dwa spotkania.
Podszedłem do wyboru tych dwóch dubelków dosyć statystycznie. Bardziej skupiłem się na bramkach strzelonych, straconych oraz na head to head. Jeżeli chodzi o Wisłę i Widzew Łódź, są to dwie dosyć ofensywne drużyny. No jakby nie patrzeć, bramkostrzelna. Wisła Kraków oczywiście próbuje wywalczyć punkty, wrócić do Ekstraklasy. No jest tu puchar, także jest to trochę, można powiedzieć, inna bajka. No ale bramki strzelać strzelają, mimo potknięcia gdzieś tam z Tychami, to w poprzednich spotkaniach te bramki gdzieś tam strzelali. No i to samo można powiedzieć o Widzewie. Po przerwie zimowej dosyć dobrze weszli w ligę, bramki też potrafić strzelą. No a jeżeli chodzi o head to head Wisły Kraków, Widzew Łódź, no to przynajmniej w trzech ostatnich spotkaniach padały minimum 3 bramki, także uważam, że over 2,5 powinien tutaj wejść jak w masełko, patrząc też, że Wisła zakontraktowała nowego napastnika, no i kto wie, czy przy Pucharze Polski nie dostanie on szansy na zaprezentowanie się. No i jeżeli chodzi o Nottingham Manchester United, no to układ jest dosyć podobny. To są dwie drużyny, które jak grają ze sobą, no to strzelają dużo tych bramek. W dwóch ostatnich spotkaniach między tymi drużynami padało 3 i 5 bramek. A jeżeli chodzi o ostatnie mecze Nottinghamu czy Manchester United, no to też gdzieś padały te minimum 2 czy 3 bramki z każdej strony. Dlatego uważam, że zagranie overa 2,5 jest dosyć bezpiecznym oraz spokojnym zakładem, patrząc, że też jest to puchar 1/8 finału, także będą szli, będą atakowali i będą grali. Także to by było na tyle. No to jest tylko materiał, który właśnie proponuję dubelek pod ową promocję. Oczywiście możecie zawierać coś innego. Może Wy na te dzisiejsze środowe spotkania wy będziecie woleli zagrać w Fortunę pierwszą ligę, a może inne spotkania z Pucharu FA, czy może pójdziecie w stronę Belgii albo Turcji. No wybór należy do Was. Ja wybrałem takie dwa owa spotkania. Na pewno wiele ciekawych rzeczy będziecie mogli znaleźć na naszej grupie na Facebooku, do której link znajdziecie w opisie. Jeżeli chodzi o inne linki, no to też będzie link do naszego kanału na Twitchu oraz grupie na Discordzie. A zanim się z Wami pożegnam, to chciałem Wam przedstawić konkurs. A jeżeli o konkursie mowa, to będzie on dotyczył kompletnie innego spotkania. A jeżeli chodzi o spotkania konkursowe, będzie to Podbeskidzie Bielsko-Biała Motor Lublin. Zadanie konkursowe brzmi: podaj dokładną ilość żółtych kartek, która padnie w starciu między Podbeskidziem a Motorem Lublin. Trzy najszybsze osoby zgarną 20 zł freebetu. Także to by było na tyle. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza dodatkowego poza tym konkursowym, abyśmy wiedzieli na bieżąco, co sądzicie o naszych materiałach. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!